Dzisiaj naszym gościem, tak jak Państwo się domyślają, jest wydawnictwo o niezwykłym dorobku, bardzo bogatej tradycji, wspaniałych seriach wydawniczych i powiedziałabym, że gdyby książki mogły ze swej strony przyznawać medale, to to wydawnictwo miałoby ich po prostu pełne półki, stosy w szufladach. A jeśli chodzi o reprezentację wydawnictwa PIW, też jest niezwykła, bo naszym <laughs> gościem jest pani Ania Karczewska. Osoba również niezwykle kreatywna, bez orderów, ale wszystko przed nami. Myślę, że jej kreatywność jest tak duża, że powiedziałabym, że no, <laughs> gdyby zaczęła reklamować jakieś słowniki, to one z miejsca by się stały bestsellerami.
Pracuję w PIW-ie od już kilku lat. PIW w przyszłym roku obchodzi 80. urodziny. Ja jeszcze nie mam tyle, ale zmierzam w tym kierunku, co rok jest mi bliżej. To te rzeczy, które są ważne, szybko Państwu opowiem o tym, co mamy w swojej ofercie takiego, co może interesować, bo w ogóle PIW wydaje około 80 książek rocznie. To jest bardzo dużo. Moim zdaniem to jest za dużo, jak na realia rynku, no ale wiadomo, że wszyscy wydawcy teraz muszą wydawać dużo, żeby coś zażarło, jak to się brzydko mówi. W związku z tym wydajemy tych książek dużo i one są bardzo różnorodne, więc postaram się jakoś tak pokazać z każdej, mniej więcej z każdej dziedziny po jednej książce takiej, która uważam, żeby się u Państwa mogła, no nie sprzedawać, tylko co, wypożyczać po prostu i budzić zainteresowanie oraz takie, które my byśmy bardzo chcieli, żeby budziły zainteresowanie czytelników i czytelniczek. Pierwszą książką, którą chciałam zaprezentować, jest powieść Asturiasa, noblisty z 1967 roku. Powieść brawurowo przetłumaczona przez Kacpra Szpyrkę, skrzypaczkę chciałam powiedzieć, no, aż tak źle nie jest, z feminatywami. Skrzypka z zespołu Kirszenbaum. Świetnie trafił pisarz na swojego tłumacza. Ta książka jest, no, ma 350 stron, czyta się ją rewelacyjnie. Specjalnie umieściłam ją z powodu wczorajszych wyników wyborów na pierwszym miejscu. Jest to książka przestrzegająca przed dyktaturą. Bardzo aktualna pod wieloma względami, dlatego że Asturias napisał ją trochę w oparciu o swoje doświadczenia gwatemalskie. W Gwatemali po prostu przez no, nieciągnącą się ilość czasu, niekończącą się ilość czasów Panowali dyktatorzy jeden za drugim, jeden drugiego obalał i Asturias ich wszystkich zlepił w jedną postać. Jest to przepiękna, ale dosyć przerażająca książka, która cieszy się, dlatego o niej mówię, dużym zainteresowaniem czytelników i czytelniczek. Oczywiście w mediach zajmujących się książkami była tak sobie obecna, dlatego że to jest nieżywy pisarz, nieżywi pisarze i nieżywe pisarki nie mają miejsca w polskich mediach za bardzo literackich. Natomiast bardzo Państwu polecam, dlatego że wiem, że tej książki ludzie szukają i tę książkę ludzie chcą czytać. Kolejną rzeczą jest wznowienie tym razem Dzikich Detektywów, czyli takiej bardzo klasycznej, nie klasycznej, bardzo ważnej meksykańskiej powieści. Jakieś 15 lat temu był wielki boom na twórczość Bolaño w Polsce, bo wydawało to wydawnictwo Muza. Myśmy zrobili wznowienie, przejrzany przekład, to nie są nowe przekłady. Będzie to i będzie 2666, jeszcze grubsza książka, to ma 800 stron, 2666 ma 1000 stron. Z tego powodu wydaje mi się, one nie są u nas te książki bardzo drogie, dlatego że jesteśmy wydawnictwem jednak niekomercyjnym, jako jedyne wydawnictwo w Polsce. Jesteśmy instytucją kultury, no ale wiadomo, że ileś jakby, że te książki, które są grube w twardych oprawach, muszą ileś tam kosztować. Wydaje mi się, że dobra literatura w bibliotekach, taka, która jest droższa dla odbiorcy, jest dosyć ważna, żeby to było, dlatego że ludzie po prostu mają szansę to wtedy przeczytać. To też jest kolejna dosyć ważna cegiełka nasza w rozwój literatury. Dzieła zebrane Maxa Blechera. Max Blecher to jest żydowskiego pochodzenia rumuński pisarz, który przez 30 lat w Rumunii nawet był kompletnie nieznany. Chłopak, który chorował od dziecka w zasadzie na gruźlicę kości i przez całe swoje życie leżał na takim, już nie pamiętam jak się nazywają te wózki, na takim pionowym po prostu wózku, którym jeździł, jadł w ten sposób, jeździł na wycieczki w ten sposób i opisywał w swoich trzech powieściach Zabliźnione serca, Rozświetlona jama i oczywiście nie pamiętam teraz jak się nazywa trzeci, bo jest zmieniony tytuł. Zabliźnione serce, Rozświetlona jama, Zdarzenia w bliskiej rzeczywistości. On uwielbia takie tytuły. I pierwszy raz dostajemy wszystkie te trzy książki, wszystkie te trzy powieści w jednym tomie, plus jego wiersze, plus jego listy i eseje, plus bardzo dobre posłowie badacza Dorisa Mironescu, które będzie w Polsce przy okazji literackiego Sopotu, bo jest w tym roku Rumunia jest gościem honorowym. To jest pierwsze takie wydanie, jedyne takie wydanie w Europie poza Rumunią. Znaczy w żadnym innym kraju nie ukazał się tak zbiorcze opracowanie Maxa Blechera. Uważam, że to jest bardzo ważna i bardzo piękna literatura i też oczywiście duże, opasłe tomiszcze, więc kolejny powód, żeby to wypożyczać, a nie może koniecznie od razu kupować. Bardzo Państwu polecam, jest to również do czytania, bo jest to przepiękna literatura.
Wszystkie kobiety Sindbada, czyli kolejna odsłona naszej węgierskiej serii, podserii w serii światowej. Gyula Krúdy, nasz pan redaktor Kamil Piwowarski niezwykle lubi pisarzy węgierskich związanych z pismem, czasopismem Nyugat, to są moderniści węgierscy. To są po prostu, my często mamy dosyć szalone książki w PIW-ie, jeżeli chodzi o tą literaturę światową i takie eksperymentalne i tak dalej. I trudne często. Natomiast Krúdy pisze bardzo piękne opowiadania, sentymentalne, linearne, łatwe w czytaniu. Nie bardzo lubię takie podziały, ale wiem, że to są opowiadania, które bardzo się podobają temu trochę starszemu czytelnikowi, który jednak potrzebuje takiego spokojnego rytmu czytania, nie potrzebuje jakichś szalonych eksperymentów. Dzikich detektywów nie polecałabym na początek, bo to jest szaleństwo. Natomiast to jest jedna z takich naszych bardziej przystępnych książek. Chimera Johna Bartha to jest powieść złożona z trzech nowel. John Barth jest eksperymentatorem i ta powieść jest powieścią eksperymentalną. Jej już bym nie polecała, chociaż może to jest jakoś krzywdzące z mniej wyrobionym czytelnikom, dlatego że jest po prostu dosyć koncepcyjna, jest w niej dużo erotyki i dużo eksperymentu. Johna Bartha przetłumaczył Krzysztof Majer, zrobił to wspaniale. Premiera będzie lada dzień w PIW-ie. To też będzie książka, która na pewno już widzimy po mediach społecznościowych, które są takim papierkiem lakmusowym. Widzimy, że ta książka też się będzie cieszyła powodzeniem wśród czytelników i czytelniczek. To oczywiście to nie są wszystkie książki, które ukażą się albo ukazały w PIW-ie. Niemożliwe byłoby zrobienie prezentacji, znaczy możliwe, ale by to trwało po prostu 3 godziny. Prezentacji wszystkich rzeczy, więc ja Państwa zawsze nieustająco odsyłam do nas na stronę internetową PIW-u, tam jest jakby pełen katalog, plus jeszcze zaraz powiem, dlaczego warto tam wejść. Kolejna odsłona opowieści niesamowitych, tym razem opowieści niesamowite z języka japońskiego. To jest seria, która ma już 9 tomów, będzie miała za chwilę 9 tomów. Bardzo lubiana przez czytelników i czytelniczki, zbierana. Na początku były to wznowienia takiej klasycznej serii piwowskiej, która się nazywa chyba Biblioteka z pająkiem, już jakoś tak. I to są opowieści grozy, horror, ale taki XIX-wieczny, tak? XIX-XX wiek. I na początku wznawialiśmy po prostu te książki, które ukazywały się w PIW-ie kiedyś. Były opowieści z języka francuskiego, niemieckiego, angielskiego. To były takie bardzo klasyczne teksty wampiryczne, o duchach, nawiedzonych zamkach itd., itd. W pewnym momencie redaktor się rozszalał i już na przykład we włoskich opowieściach niesamowitych, też takich, które dostały nominacje, zresztą ta seria jest dosyć często nominowana do nagród fantastyki.
co nas bardzo cieszy. Już w tych włoskich opowieściach było dużo współczesnych rzeczy i dużo takich absurdalnych opowiadań. Ta włoska niesamowitość jest zupełnie inna niż ta klasyczna. No na japońskie czeka ogromna rzesza ludzi, którzy wiemy, że mamy w Polsce, Państwo też to na pewno wiedzą, duże zainteresowanie literaturą azjatycką i literaturą japońską w szczególności. No i o to nas ludzie pytają cały czas i pytają, kiedy będzie, i wiem, że to na pewno będzie też cieszyło się dużym zainteresowaniem. Z szacunku do Państwa nie wymieniałam wszystkich autorów, którzy są w tej antologii. Oczywiście odsyłam do nas na stronę. Wszyscy są tam wypisani, ale nie brakuje tak naprawdę żadnego ważnego nazwiska japońskiej literatury. To jest książka, która z kolei dostanie zaraz nagrody, prawdopodobnie różne literackie. Waldemar Bawołek był nominowany do Nagrody Literackiej Gdynia, dostał Nagrodę Literacką Gdynia chyba 2 czy 3 lata temu. Jest bardzo płodnym pisarzem, wydaje na zmianę w 3 wydawnictwach. Mieszka w Cieszkowicach, jest takim odludkiem sieci i pisze po prostu. Jego książki wydaje wydawnictwo Czarne, Nisza i My. To jest pewnie z racji objętościowej i te wydawnictwa Czarne i Nisza z tego zrezygnowały. To jest no, taka dosyć wielka kobyła, też ma chyba około 500 stron. Natomiast jest to książka przepięknie napisana, bardzo wzruszająca i bardzo, bardzo ważna. I widzę już po odbiorze medialnym, że już dzisiaj napisał <laughs> redaktor Wojciech Szot, napisał, że Bawołek jest hot. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, i że pisze jak Bruno Schulz. To też nie jest do końca dobre określenie, nie pisze jak Bruno Schulz, natomiast na pewno to będzie książka, która będzie ważna i nagradzana, albo przynajmniej nominowana. Ja obstawiam Angelusa, Nikę i Gdynię. Jak będzie, zobaczymy. To jest taka książka, których my nie wydajemy w PIW-ie za często. Polska proza. Pan Marek Stokowski żyje. To też nie jest takie oczywiste w PIW-ie. Większość naszych autorów niestety nie żyje. Natomiast pan Marek Stokowski żyje, mieszka na Kociewiu, jest przesympatyczną osobą. Również jest autorem już wielu książek, wielu powieści. Natomiast ten święty Leonard z Pól chyba trafił swój czas, dlatego że jest to opowieść, taka bardzo klasyczna opowieść, powieść o mężczyźnie, który z jakichś mrocznych powodów życiowych postanawia wsiąść na rower, jeździć po Kociewiu i czynić dobro. Po prostu pomaga ludziom, zwierzaczkom i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo ciepła, bardzo dobra, przyjemna proza. Jak już mówiłam, u nas takich książek jest niewiele w ofercie PIW-u. Raczej mamy dosyć ciężki kaliber, natomiast to jest bardzo pięknie napisane i bardzo przyjemne w lekturze. I dużym zainteresowaniem się ta książka cieszy. Ja byłam na spotkaniu, na którym pan Marek czytał fragmenty. To za każdym razem, jak czyta fragment, jak rzeczony święty Leonard przygotowuje sobie śniadanie, to jest opis na 3 strony, To ludzie zaczynają się wiercić i mają takie, widać, że tak coś by zjedli. I myślę, że to jest miara dobrej literatury. Jest to takie, ja to porównałam na początku z takim, był taki serial albo film U Pana Boga za miedzą i za piecem. To jest trochę coś takiego. Więc wreszcie mamy odpowiedź na pytanie, jak ktoś przychodzi na targach i pyta, czy mają Państwo jakieś książki, które nie są smutne, to mamy, to jest nasza niesmutna książka, jedna z niewielu, muszę przyznać. To jest dosyć niesamowita historia. Zofia Romanowiczowa, emigracyjna pisarka polska, urodziła się w Radomiu, wyemigrowała dosyć wcześnie, przed wojną na szczęście udało jej się uciec do Paryża i tam spędziła resztę życia. Pisała po polsku i po francusku. Tam we Francji była dobrze rozpoznawalna, w takim sensie, że była w tym środowisku emigracyjnym i miała jakieś sukcesy, jeżeli to można nazwać sukcesami. Teraz to słowo już jest jakieś trochę inaczej brzmiące. W ogóle jej książki wychodziły bardzo rzadko w Polsce. Jak wychodziły, były cenzurowane. Ona przeżyła obóz koncentracyjny. Przeżyła ten obóz koncentracyjny dzięki związkowi ze swoją przyjaciółką albo kochanką. Tego to nie jest dopowiedziane. Wspierały się po prostu i dzięki temu przetrwały. I Zofia Romanowiczowa napisała o tym doświadczeniu obozowym, napisała książkę Przejście przez Morze Czerwone, która ukazała się w PIW-ie. To już jest teraz czwarta książka, były te Skrytki i Czerwony ołówek. Natomiast Słońce dziesięciu linii jest taką opowieścią o kobiecie, która trochę o miłości, moim zdaniem, chociaż pan redaktor się upiera, że nie, ale to jest trochę o miłości. O kobiecie, która uciekła z objęć śmierci i ta śmierć jakby cały czas ciąży nad nią i naznacza jej przyszłe życie. Natomiast jest to przepięknie napisana powieść, to jest taka klasyczna właśnie tuż powojenne pisanie polskich autorek, których, jak Państwo pewnie wiedzą, mało było docenionych, mało było w ogóle dostrzeganych i wydawanych. Dlatego wydaje mi się, że ta Zofia Romanowiczowa jest ważna, żeby ją czytać i żeby ją polecać, dlatego że musimy tą pisarkę po prostu na nowo odkryć w Polsce, bo to, że ona przepadła, jest jakby kompletną pomyłką, jest to świetna literatura. Poezja, której też wydajemy dużo. Wiem, że poezja nie jest najbardziej popularną dziedziną w ogóle w bibliotekach, w księgarniach i tak dalej, ale walczymy o to, żeby ludzie ją czytali, kupowali i chcieli jej. To jest kolejna odsłona naszej serii Poeci do kwadratu, czyli serii, w której żyjący poeci wybierają sobie poetów, poetki nieżyjących i robią taki swój wybór z takim osobistym esejem na temat twórczości. Tutaj za mojego ulubionego Juliana Tuwima wziął się Janusz Drzewucki, również poeta i eseista i też krytyk poetycki. Państwo na pewno wiedzą najlepiej, Julian Tuwim jest evergreenem i zawsze jest potrzebny w zbiorach bibliotek.
Oczywiście tych tomów Tuwima wyszło już bardzo dużo. Ten jest o tyle inny, że jest takim tomem, który jest bardzo przekrojowy, ale wybrany nie na chybił trafił. Wiadomo, że Julian Tuwim miał niezwykle różnorodne wiersze i w każdej tak naprawdę, w każdym dziesięcioleciu swojego życia pisał inaczej. Tu to wszystko jest ułożone tak, żeby były i te wiersze, które pamiętamy z juweniliów, czyli tych jego najwcześniejszej twórczości, które są o winie, radości, śpiewie. Są też wiersze poważne, wiersze polityczne, bo Julian Tuwim był komentatorem rzeczywistości politycznej, bardzo wnikliwym, bardzo złośliwym. Są te jego teksty, które pisał do kabaretów, te teksty, które potem stały się piosenkami, które wszyscy znamy. Ale są też te, Rzewuski tutaj nie unika tych tekstów, które były pisane po wojnie i które mają znamiona propagandy po prostu. Więc to wszystko w tym tomie jest. Malutki tomik, bardzo ładnie wydany. Bardzo polecamy do tego, żeby się do nas odzywać. Jeszcze zaraz powiem, dlaczego polecamy tak bardzo, żeby się odzywać, bo my te książki też Państwu będziemy mogli porozdawać trochę. W sensie te poetyckie. Żyzna strona życia. Urszula Kozioł, poetka, która dostała w zeszłym roku Nagrodę Literacką Nikę. Pani ma 94 lata, więc rychło w czas. To jest też taki zbiór jej wierszy, który jest zbiorem przekrojowym. Urszula Kozioł zajmuje się odchodzeniem i umieraniem i znikaniem. Prawdopodobnie z racji wieku ten tom jest jednak mimo wszystko mocno naznaczony przemijaniem, natomiast te wiersze są absolutnie przepiękne i twórczość pani Urszuli Kozioł też jest, wiem, że wszyscy znają i wszyscy lubią i wszyscy mówią, pierwsze skojarzenie z polską poetką to jest Wisława Szymborska, natomiast Urszula Kozioł absolutnie w niczym jej nie ustępuje i bardzo byśmy chcieli, żeby to jej nazwisko jeszcze być może za życia było potraktowane jako faktycznie poważna propozycja poetycka. Zostawiam Państwu przyjemność zajrzenia sobie do tego tomu. Tam są naprawdę zupełnie niezwykłe rzeczy. Zemsta wyobraźni to są te książki, które w ofercie PIW-u są i z których się bardzo cieszymy, natomiast takie, które wymagają, które szukają innego odbiorcy, trochę bardziej wymagającego. Bo Zemsta wyobraźni to jest tom esejów Jerzego Franczaka, takiego krakowskiego badacza literatury, który on napisał z okazji setnej rocznicy, setnych urodzin surrealizmu, czyli manifestu surrealistycznego. I to jest takie bardzo poważne, chyba pierwsze i przekrojowe studium surrealizmu z perspektywy polskiej, ale nie tak, że dotyczy tylko polskich pisarzy i pisarek, dotyczy całokształtu, pierwsza część całej ewolucji tego ruchu i tego, co tam się działo, skąd on się wziął i dlaczego był ważny. I potem w drugiej części Franczak po prostu przechodzi przez różne teksty surrealistyczne, które powstały, kończąc na wojnie w Donbasie, więc to jest jakby naprawdę taki no 100 lat historii surrealizmu. Też książka opasła, też książka duża i też taka, która uważam, że w bibliotekach powinna się znaleźć z tego powodu, że jest po prostu mniej przystępna, jeżeli chodzi o kupowanie sobie jej, a na pewno przydatna studentom i uczniom. Wznowienie klasycznej powieści Carlo Ginzburga, to jest włoski historyk, syn, oczywiście teraz zapomniałam, jak się nazywa jego mama, moja ulubiona pisarka, Natalia Ginzburg, wydawana przez wydawnictwo Filtry, wspaniałe książki. To jest jej syn, historyk włoski, który pisał w taki dosyć specyficzny dla mikrohistorii sposób, czyli bierze jednego człowieka i na podstawie jego życia, jego, tym, co po nim zostało, jego przemyśleń i tak dalej, pokazuje jakby mapę epoki, w której żył. Wspaniale się to czyta, to jest bardzo ciekawa książka, która dotyczy momentu, w którym szalała inkwizycja w Europie. No więc jako uzupełnienie oczywiście mamy drugą <laughs> książkę o inkwizycji hiszpańskiej. Seria Ceram, na pewno Państwu doskonale znana, która wychodzi od 75 lat już. Bardzo lubiana przez czytelników i czytelniczki, kupowana w najwyższych chyba nakładach z piwowskich książek. Henryk Amen, świetna, nowoczesna, taka z rewizją tego, co się mówiło o inkwizycji przez lata, powieść, nie powieść, tylko książka historyczna. Bardzo dużo źródeł i takie ułożenie tego, że to nie nudzi, jak się to czyta, bo niestety często te książki historyczne napisane szczególnie jakiś czas temu są data, fakt, data, fakt, a tutaj jednak jest takie ładne opowiadanie tej historii. Więc te dwie książki jeszcze można w komplecie czytać, jeżeli ktoś ma naprawdę dużą potrzebę dowiedzenia się wszystkiego o inkwizycji hiszpańskiej. Zmienne losy Afryki, kolejny Ceram i kolejny nasz hit. Bardzo opasłe tomiszcze, 5000 lat historii Afryki napisanej przez reportera, dziennikarza i akademika, więc to też jest książka napisana w sposób bardzo żywy i bardzo ciekawy. Jednak mimo wszystko Martin Benedict jest tym reporterem, mieszkał tam przez lata, w związku z tym to nie jest taka klasyczna powieść, znaczy <laughs> powieść, ja już teraz tylko o powieściach. Nie jest to klasyczna książka historyczna, to się czyta trochę jak dobry reportaż, a dotyka faktycznie tematów od handlu, czarnego handlu niewolnikami, w sensie momentu, w którym to Arabowie i Afrykańczycy handlowali swoimi krajanami, do momentu, w którym weszły do Afryki z kopyta teraz Chiny i kolonizują tak naprawdę na nowo Afrykę. To są bardzo ciekawe rzeczy, bardzo ciekawe zjawiska. Myślę, że ta Afryka w ogóle będzie kluczem do zrozumienia sytuacji geopolitycznej w przyszłych latach. Donald Trump już to zauważył i zaczął rozrabiać w tym względzie, ale Chiny to wiedzą od dawna. To są rzeczy, które bardzo warto wiedzieć i bardzo polecam tę książkę.
Dzieci Jesionu, Dzieci Wiązu, kolejny ceram, tym razem Wikingowie i znowu jest to samo, znowu jest szał i <laughs> wszyscy chcą czytać o wikingach. Również ogromna opasła historia wikingów pisana z perspektywy tamtego rejonu. W związku z tym jest bardzo dużo źródeł historycznych, bardzo dużo odniesień do kultury współczesnej, bo wiadomo, że ci wikingowie cały czas jakby wyobrażenie o nich pracuje w kulturze. Więc to jest też taka książka, którą bardzo chętnie ludzie czytają, szczególnie, że ci wikingowie ostatnio byli na fali, były jakieś seriale, filmy. Ja widzę w ogóle, że zaczynają wychodzić teraz jakieś prawdopodobnie też związane z popkulturą, coraz więcej książek o mitologii nordyckiej, więc to wszystko zaczyna powoli być żywe dla naszej kultury. Bardzo dobrze. Jednak mimo wszystko to są nasze korzenie. Posłanie o przebaczeniu, kolejna pozycja z naszej serii pudełkowej, czyli Biblioteka Orientalis. To już jest oczywiście książka dla koneserów, wznowienie takiego klasycznego tekstu średniowiecznego, religijno-mistyczno-filozoficznego. Myślę, że ta książka też znajdzie swoich odbiorców takich pośród ludzi, którzy się interesują religiowością, tak się mówi? Nie. Religijnością Wschodu. Widzimy, że ludzie interesują się tą książką, ona jest pięknie wydana, też prawdopodobnie byłaby dobra na półkach bibliotecznych, bo stanowi źródło do badań dalszych, do pisania prac historycznych i tak dalej, i tak dalej. To jest taka dosyć cenna książka, której długo u nas nie było. No oczywiście nasz Juliusz Słowacki, jego dzieła zebrane. To nieustająco polecamy, żeby się do nas odzywać w tej sprawie. Marek Troszyński zrobił nową edycję dzieł zebranych Juliusza Słowackiego. Wyszły dwa tomy korespondencji, wyszły dramaty, wyjdą w tym roku jeszcze poematy. Tych tomów będzie chyba 20, więc to będzie kompletne, łącznie z rysunkami, notatkami i tak dalej, i tak dalej. No to nie trzeba nikomu mówić, dlaczego to, żeby Słowacki był w bibliotekach, jest ważne. Państwo doskonale to wiedzą. Autoportret z okruchów, bardzo przekrojowa praca krytyczno-literacka takiego, jak to ostatnio powiedział mój kolega, prawicowej odpowiedzi na Czaplińskiego. Ostatnio wyszła taka duża praca Czaplińskiego o polskiej literaturze od 76 do 2006 roku, 2026. Tomasz Burek jest ciekawą bardzo postacią, która była bardzo, miał podejście bardzo takie lewicowo, lewoskrętne i bardzo otwarte, jak był młodszym badaczem. Potem przeżył taką totalne salto i wylądował po prawej stronie i te jego teksty, które zgromadzone są w tej książce, zawsze był świetnym krytykiem i świetnym obserwatorem tego, co się dzieje. Dla wszystkich literaturoznawców to jest pozycja obowiązkowa, też ogromne opasłe tomiszcze.
Myślę, że to jest taka książka, opracował ją profesor Skrendos ze Szczecina. Myślę, że to jest taka książka, której też nie czyta się w całości, tylko we fragmentach i też warto, żeby dostęp do niej był. No i tutaj nasza kolejna taka topowa seria, czyli popularnie nazwana Plus Minus Nieskończoność, czyli Biblioteka Myśli Współczesnej. Ja już nie pamiętam, które... Zresztą Ceram też nie jest prawdziwą nazwą. Prawdziwa nazwa Ceramu to jest Rodowody Cywilizacji, tylko nikt tak nie mówi. I na to też nikt nie mówi. Biblioteka Myśli Współczesnej to jest Plus Minus Nieskończoność. Proces rytualny Wiktora Turnera. Ja skończyłam antropologię kultury, to jest najbardziej klasyczny tekst na wszystkich kierunkach związanych z teatrologią, kulturoznawstwem, socjologią, psychologią i tak dalej, i tak dalej, więc to też bardzo warto, żeby było w bibliotekach. Jest to wznowienie poprawione i z przedmową Joanny Takarskiej-Bakir, która trochę tam pokazuje, że książka się zestarzała, ale generalnie mówi o tym, że nadal jest bardzo ważnym tekstem dla w zasadzie wszystkich nauk społecznych. No i to jest coś, co będzie wychodziło od jesieni. Nasz wielki projekt, <laughs> nazywany przez nas, to się nagrywa, nazywany przez nas Główki Polskie, czyli Poczet Władców Polskich, wspaniała edycja, to będą królowie, władcy, książęta, będzie chyba ze 20 tomów tego, w tym roku wyjdą dwa pierwsze tomy. Na jesieni Bolesław Chrobry, to są nowe bibliografie, biografie. Nowe biografie opracowane w sposób nowoczesny, też jeżeli chodzi o źródła, ilustracje i tak dalej, i tak dalej, z piękną oprawą. Wiem, że tutaj tego nie widać i że wygląda, jakby to było po prostu szare. Natomiast jak Państwo by zobaczyli oczami wyobraźni, jak to wygląda, jak nam opisał grafik, jak będzie wyglądało jako przedmiot, to są przepiękne książki. Chcieliśmy połączyć współczesność i tradycję, tak żeby nie odstraszyć też młodych ludzi od czytania o naszych królach. No i tak, oczywiście tych zapowiedzi w PIW-ie jest niezwykle dużo. To cały czas zachęcam do śledzenia Instagram, Facebook i nasza strona internetowa. Ja jestem tutaj, gdybyście Państwo chcieli czegoś się ode mnie dowiedzieć, natomiast ważniejszą osobą jest Joanna Majek z działu dystrybucji, dlatego że Państwowy Instytut Wydawniczy ma zasadę złotą, że nigdy nie przecenia książek, w takim sensie, że nie oddaje do taniej książki i nigdy nie niszczymy książek, w sensie nie ma mielenia książek. Natomiast z przyjemnością książki rozdajemy, gdyż są wydawane z pieniędzy państwa. Także mamy dla bibliotek na zakupy biblioteczne oczywiście jakieś bardzo dobre rabaty, już teraz nie pamiętam, około 50%. Natomiast również robimy dla bibliotek pakiety książek. Oczywiście muszą Państwo zrozumieć, że to nie będzie Bolaño, który utrzymuje nasze <laughs> wydawnictwo, albo Ceramy, te najnowsze, które utrzymują nasze wydawnictwo tak naprawdę w obiegu. Natomiast mamy bardzo dużo rzeczy, które wyszły rok temu, pół roku temu, 2 lata temu, które bardzo chętnie Państwu po prostu podarujemy do bibliotek. Więc do Asi trzeba pisać, oni robią pakiety biblioteczne, wysyłają.
Dbają o to, żeby było. Wiem, że nikt tej poezji w bibliotekach za bardzo nie szuka, ale my ją mamy i może ktoś by na nią trafił, więc i eseistyka, i historia, i polska proza współczesna też, której mamy bardzo dużo i to są dosyć ciekawi pisarze i pisarki, tacy spoza tego głównego nurtu. Wszystkie te książki mogą po prostu Państwo od nas dostać. Także proszę pisać, proszę się odzywać. Z przyjemnością będziemy wspomagać biblioteki. I dziękuję bardzo.